Życiowi doradcy. Zanim przyjmiesz czyjąś radę, spójrz na życie tego, kto ją daje. Często słuchamy ludzi, którzy głośno mówią, ale wcale nie żyją w sposób, który chcielibyśmy naśladować. Ktoś, kto sam się rozwiódł, może radzić ci, abyś też się rozwiódł. Ktoś, kto żyje w chaosie, może doradzać ci, jak żyć. To nie znaczy, że nie mają nic wartościowego do powiedzenia, ale jeśli chcesz mieć poukładane życie, słuchaj tych, którzy je mają. Patrz na to, kto jest owocem, a nie tylko na to, kto krzyczy najgłośniej.
Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Twoje zdanie ma dla nas znaczenie. Obserwuj nas, by nie przegapić kolejnych odcinków.